Hit that jive jack, put it in pocket till I get back.
Okej, cześć moi drodzy, z tej strony Maras i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku South Parka.
Hey, over here. Don't worry, I'm not here to hurt you. It's me, Al Gore.
Jak widzimy, już się porządnie wszystko zaczęło.
You know, Al Gore. I'm super important.
No i możemy lecieć z odcineczkiem.
All right, look, I've detected some very strange activity in this area.
No, koleś, widzimy, się <laughs> przebrał.
I believe we are dealing with Man-Bear Pig.
Zobaczymy.
Yes, the I know you're scared, but I need help.
Człowieku niedźwiedziu świnią? What?
Take these and place them in the location specified on the Man-Bear map.
Yy...
Pig. And now I'm going to make you my friend on Facebook.
Okej, to chyba będzie proste, żeby rozwiesić wszystko.
This is very prestigious. You have my email now, but don't give it out to anybody.
Yy...
I'm super serial. Hurry! We must know if Man-Bear Pig is here or not.
Okej, musimy poru... Człowieku niedźwiedziu C N S. Yy, zadania. Człowieku niedźwiedziu świnia. Zagrożenie. A dobra, to zrobimy sobie później. Yy...
This helmet's gonna fuck you up.
Dobra, przed tym uciekamy. Yy, nie, nie to. To. Yy, jesteśmy tutaj, wiemy, że musimy dotrzeć do tego domu, tylko że to jest ten chyba dom, do którego nie mogliśmy dotrzeć wcześniej. To jest taki trochę mały problem. I... O! Tu możemy sobie pójść. Czyli tak, jesteśmy tu, tutaj w tym miejscu i idziemy w dół.
Is that your nose?
Okej. Nie, to nie jest mój nos. Tudum, dobra. Lecimy. Myślę, że damy radę. Eee, gdzie jestem? Dobrze idę? Nie, źle poszedłem. Fuck. Ugh. No, tu mogę iść? Halo? Eee, jesteśmy tu. I powinni... Powinni byśmy... A, dobra, wchodzimy na boisko, okej. Nie, nie, nie. Ale ja biegam.
Cartman gave me a swilly in that public bathroom over there one time.
Biegniemy! I chyba tutaj w dół, dobrze myślę? Tak. Dokładnie tędy. Um, gdzie teraz jesteśmy? Dobra, i idziemy w lewo. <laughs> Już się stęskniłem za South Parkiem. Chciałem właściwie, zastanawiałem się, czy by nie zrobić live'ika. Uuu. <laughs> Ale pomyślałem, nie, nie trzeba. Zrobimy, nagramy sobie odcinek, wiecie? Uuu, wymagany klucz. Okej.
Was that necessary?
<laughs>
Halo? <gasps> Walka! To jest walka z żulem. Ha! Okej.
I'm Butters the Merciful of the uh, of the Knights of Canned
Okay. Nie pamiętam, jak się walczyło. Dobra, ale damy radę.
Oh!
Okej, chyba daję radę, chyba daję radę. Nie jest tak, nie jest tak źle. Zdolności. Eee, mamy możliwość na to.
Feel my righteous fury.
Uuu. Dobre. O, zapomniałem, jak się bronić. Fuck. Eee, zdolności oczywiście. Jiu-jitsu. O, oczywiście, nie ma innej opcji. No.
Wanna play rough, huh?
No nie, coś źle zrobiłem. Fuck, zapomniałem. Leczniczy dotyk oczywiście użyjemy na sobie. Eee, bo, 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 bo tak. Nie, fuck. Zapomniałem o tej grze, jak się w to gra. Fuck. Nie grałem tydzień w to i, i nie pamiętam.
That's not nice.
Dobra, coś tam, coś obroniliśmy, coś obroniliśmy. Eee, przydałoby się, kurczę. Nie damy rady, zdolności mamy, mamy szansę na coś, nie mamy na nic.
Give me whatever you got on you. I'm good for it.
Eee, dobra.
What'd I do?
A po jeden, nie, nie bierze za dużo, nie bierze za dużo. Eee, więc, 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 więc. Trzeba dać radę tak.
Take that.
Hey!
Za późno.
Eye for an eye.
Jak to mogło być za późno? No fuck. No jeszcze deadnę. O. Fuck it.
I don't like this game anymore.
Oh, come on!
Dobra. E, mamy leczniczy dotyk, na pewno na tym użyjemy. E, użyta szybko. No. Kurczę.
Spare change?
Trochę ciężko, bo no... A.
That's not nice.
Za wcześnie. Fuck it. Dobra, tamten nie ma. Mikstura siły. O nie, nie damy rady.
Give me some change, goddammit.
Bobek? Mogę użyć bobka? <laughs> Dobra, spoko. Zdolności żadnych nie mamy. Łuk i jedynie laskę. E, no wychodzi na to, że trzeba go strzelać z samej laski. Dobra, obrona była, obrona była. Bobek. Użyjemy jeszcze raz na jego bobka. Dobra, dobra, jest git, jest git. Łuku nie używamy, bo on nie zadaje mu dużo damage'a.
No kurczę, nie obroniłem się nic. Fuck, no nie mogę tego przegrać.
What I do?
A, masz. Dobra. Dobrze. Yy, podatny na szok.
You got any change?
Co mnie wywołuje szok? A wezmę sobie miksturkę siły. A co mi tam? Mo a czemu nie? Yy, mieliśmy ją w eku, więc możemy użyć bez problemu.
Wanna play rough, huh?
Dobra, trochę więcej już dostał. Dobra. Nam zabiera o, o wiele mniej.
Hey!
No, zadgiście. Dobrze. Bronimy się nieźle.
Oh!
Dobrze jest. Nabuzowany. No. Zobaczymy, jak mu pójdzie.
Oh, come on! Yeah!
Kurczę. Ja. Nie spodziewałem się.
That's not nice.
Chyba przegramy tą walkę. Będzie naprawdę ciężko. O! Dobrze jest. Dobra, dobra, mamy zdolności. Mamy zdolności. Rzucę pierwszy... Nie. Jiu-jitsu oczywiście.
Wanna play rough, huh?
I co? I to tylko tyle? Przecież to mu nic nie zabrało praktycznie. No what the fuck. No, przegraliśmy. Nie ma co. Jeszcze raz. Jeszcze raz będzie to... Oh. Fuck. Kurczę. Niestety nam się nie udało. Yy, dobra, nie. Żula na razie zostawimy, tak myślę. Yy, wejdziemy tutaj do niego do domu. Yy, będziemy kontynuowali wątek misji.
For me, this is for the nice people who are renting the guest house out in the back.
Okej, mamy klucz do jego garażu. Więc wbijamy. Zobaczymy, co tam jest. <laughs> Czy ja tu dobrze widzę?
Yeah, yeah, we got the package to Sweet Coffee.
How did your ass learn such incredible magic so easily?
You got the envelope?
That kind of... Uh, these witch doctors must be cooking up a... These guys might...
What the fuck?
Hey, that's not the usual kid that picks up the package.
Huh? Oh, shit.
To...
It's a kip!
No nie, <laughs> walczymy z nimi. Okej.
Why can't you just leave us alone?
Okay. Czyli tak, my, my mamy jakąś zdolność taką obszarowego ataku. E, nie mamy żadnej, ale użyjemy jiu-jitsu na tego. Dobrze, ale go, ale go styrałem. Dobra, ten ma zdolności, y, to jest super zdolność. Albo na tego jednego.
Are you gonna arrest me
Na tych
Feel
or what?
dwóch.
my righteous fury.
Dobrze, super. Super poszło.
Eye for an eye.
Dobrze. Daliśmy radę. Eee, co ja tu mam? Dobra, wciąż mamy to samo.
Ain't got all day, pig.
Eee, z czego by tu go styrać? Uuu, nieźle. Eee, damy sobie leczniczy dotyk, dlaczego nie?
There you go, pal.
Eee, mamy taką możliwość, więc... Dobra, teraz te, ten pójdzie z młotem na to.
Uh, I'm rubber, you're glue.
Dobrze, przyjmujemy ciosy na siebie. Idealnie. <laughs> Hihi. Może w końcu nam się uda. No nie, za późno. A, a ona i tak padła. Więc jest git. Leczniczy dotyk, uleczymy się.
I got your back, Joe.
No i zostało nam wykończyć ostatniego kolesia.
Sorry about this.
Aj, za wcześnie, kurczę.
Hey, that hurt.
Uuu, styrał nam dużo. Eee, wykończymy go w pięknym stylu, moi drodzy. Mikstura mocy
Are you gonna arrest me or what?
na siebie. Dobra, i no i co nam zostaje jak nie jiu-jitsu. <laughs> Jiu-jitsu. No, ładuj.
Police brutality!
No nie, słabo mi to wyszło. Fuck.
On guard.
This cop's crazy!
No.
No, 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 no.
Teraz nie wiem, czy z łuku, czy nie. Dobra, damy z łuku, damy z łuku. Pięknie.
We usually win.
Jest! <laughs> Tak, udało się. Dobra. Yy, na pewno mogę się założyć...
I want a lawyer.
Yy, właśnie. Przecież możemy ich przeszukać. Bierzemy wszystko. A popatrzmy co. Zużyta strzykawka, gotówka, mikstura leczenia, a to spoczko. Halo. No, zużyta strzykawka, czyli standardowo. Yy, lodóweczka. Spoko. Co my tu... O, nakrętka. Wow, tak sobie wolna mi nakręteczka. Spoczko.
O, kolejna nakrętka. <laughs> Lol. Uuu. Widzę motyw adventure. Dobra. Torba czystej amfy. <laughs> What the fuck. Ten płomień chyba parzy, co? Pewnie tak. Więc ładnie, aby nikt... Dobra. Spoko. Coś, coś muszę tu zrobić. Albo tylko zebrać to? Chwila, sprawdźmy nasze zadania. Eee, daj sztukę. Rozwiąż palący problem Twikę, zrobił go. Wiadomo, porozmawiaj z nim o zabawie. Czyli cały czas te same misje. Mm. No tu mi wygląda na, że wszystko jest zbadane. Możemy wychodzić. Panie agencie. Dobra. Idziemy z nim na walkę. Yy, niestety, moi drodzy, ale poszedłem, żeby walczyć z żulem i... No, wyszło tak, że, że, przegra, że przegrałem tą walkę, no i żeby was nie zanudzać tym wszystkim, yy, no postanowiłem tego nie wstawiać jednak, wiecie? Yy, pójdziemy sobie zrobić coś innego, a ominiemy tego żula. Chyba że spróbuję jeszcze raz. I może mi się uda. Dobra, tutaj mamy wszystko wzięte. Tak jak trzeba było. Bez rękawnik, o. Spoczko. Dobra, tutaj wiem, że wszystko było ogarnięte, dlatego możemy sobie wychodzić.